Witam, tutaj Luke Skywalker na swoim kanale. Ostatni film był nagrywany trzydziestego marca. Dzisiaj jest czwarty. I już pokazuję Wam wysiane pomidory. Nie sądziłem, że aż tyle, że aż tyle uda mi się wysiać i aż tyle będzie pięknych wschodów. Troszeczkę są wybiegnięte, ale w przypadku pomidorów nie jest to problem. Może nawet lepiej, po prostu będą głębiej wkopane i będą o wiele, wiele lepiej ukorzenione. Będzie o wiele bardziej gęsta masa korzeniowa. Tu jeszcze papryczki. Też nie sądziłem, że będzie ich aż tak dużo. Nie sądziłem. Jak widzicie, domowy growbox z tymi lampami. Jest to pierwszy raz, kiedy to stworzyłem. Od trzech lat zajmuję się pomidorami i w tym roku wydaje się, że będzie bardzo dobrze. Kawałek ziemi już jest zaoranej, przygotowanej do posadzenia, ale jeszcze przede mną będzie pikowanie. Postaram się nagrać następny film o pikowaniu. Papryki już prawdopodobnie niedługo będą pikowane. Czekam na to, aż wszystkie wykiełkują. I cóż, no powiem szczerze, że jestem zdumiony. Nie sądziłem, że tak dużo nasion mi wykiełkuje. Tak jak mówiłem, chciałem mieć pomidory mniej więcej po dwa, trzy krzaki. Dlatego też w tym miejscu, gdzie są numerki, wysiałem w takich malutkich wielodoniczkach i niektóre nasiona powtarzają się w drugiej wielodoniczce. Po prostu dla pewności, że, że będę miał, jeśli nie z tej, to z tamtej. A okazuje się, że mam i tu, i tu.
Także cóż, nadmiar bogactwa będzie, będzie ból głowy, ponieważ każda roślina, która mi wykiełkowała, no traktuję ją jak swoje własne dziecko i chciałbym, żeby od momentu narodzin aż jak gdyby do momentu zakwitnienia, wydania owoców, no, chciałbym być przy niej. To tak właśnie wygląda. No nie mogę się nadziwić i, i cóż, yy, jako taki kompletny amator nie sądziłbym, że aż odniosę taki sukces w tym roku. Mam nadzieję, że ten sukces będzie również powtórzony w postaci już a, przepikowania, a później wysadzenia sadzonek i do ich a, szczęśliwego zakończenia, czyli owocowania. Postaram się niebawem nakręcić następny film dla Was. A Wam życzę wszystkiego dobrego. Oby Wasze starania przyniosły bądź nawet przekroczyły Wasz zamiar, Wasze oczekiwania. Niech moc będzie z Wami.